Wieje, wieje w Berlinie, śnieg pada. Orkiestry grają, zobaczcie, no nie? Za nami. Tam był jeden Grek, tu jest drugi. To jest taka fajna miejscówa tutaj, wielu artystów. To jest na Altgeld. O każdej porze roku, bez różnicy, czy pada, czy nie pada. Jest taka fajna ulica. Tutaj zobaczcie, też handlowa ulica, dużo sklepów, dużo restauracji. Tutaj też w przebudowie, tam za mną było widać, tam gdzie jest zegar, widzicie? Tam jest wejście do metra, nie? Tu jest wejście do metra, ale niestety jest w przebudowie. Rok czasu jeszcze to potrwa. Fajnie się stąd jedzie metrem. W sumie tutaj, jeżeli chodzi o infrastrukturę, Berlin jest świetnie rozbudowany. Wszędzie naprawdę można śmiało dojeżdżać. Niepotrzebny jest samochód. Ja to mówię, że wariaci tylko jeżdżą po Berlinie samochodami. Bo tutaj nie ma sensu. Tu co chwila są autobusy, co chwila są S-Bahny, U-Bahny, tramwaje, wszystko jest. Nie? Także jeżeli chodzi o tą infrastrukturę, ale co się popsuło? No to pociągi. Pociągi się bardzo popsuły. Są ciągłe przebudowy na torach. No, nieraz naprawdę jeździ się dość, dość ciężko. Traci się dużo czasu. Nie są na czas, no nie? To tu się u nich bardzo, bardzo popsuło.